Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku, z racji tego, że było naprawdę dużo komentarzy, że chcecie story z adopcji, część drugą, to właśnie w to sobie pogramy. Ja już nie przedłużam, jeżeli wy jesteście ciekawi, jak mi pójdzie w dzisiejszym odcinku, to dajecie. Zaczynamy naszą drugą część naszej historii z adopcją. Gra powodziła. Nie wiem, co znaczy, że gra powodziła, ale okej. No i co, i my gdzieś jedziemy teraz, tak? Co to za jakiś zielony dymek? Fuj, co on tam zrobił w tym aucie? Ble. Ble. Dobrze, i tutaj jest zamiast Hazel, zamiast orzeszka naszego, jest łańcuch. I tutaj mamy Batmana. Matko Boska. Ta część wydaje się jeszcze dziwniejsza niż ostatnia. Dobra, mamy łańcuch. Witajcie z powrotem, dzieci, ośrodek adopcyjny za wami tęsknił. Ej, dobra, jakieś monetki sobie zebrałam. Czemu łańcuch on ma na imię? Co tu jest? Przykro mi, że twoja ostatnia rodzina nie wypaliła, ale znajdziemy wam nową rodzinkę. Aha, czyli to jest tak jakby kontynuacja tamtej części, że jednak wróciliśmy do adopcyjnego tego punktu. I nie martw się, Hazel z zeszłego roku nie będzie już z nami, żeby... Nie wiem co, ale dobrze, że nie ma Hazel. Mamy zupełnie nowe centrum adopcyjne. Idź i odkryj swój nowy dom. Odkryj centrum adopcyjne. Taki mamy cel, takie mamy zadanie. Dobrze, całe szczęście, że nie ma Hazel. Bo w poprzednim odcinku źle się skończyło, że jej zaufałam. Tutaj są jeszcze jakieś monetki. Co te monetki dają? Dobra, piszcie mi w komentarzu już na samym początku, co dają te monetki. Ja w ogóle dzisiaj gram w drugą część właśnie Adoption ze względu na wasze komentarze, bo prosiliście. Co się stało ze światłem? W sensie nie jest to przetłumaczone, ale... O! Znowu te diabliki? 15 sekund. Coś się dzieje w telewizji, chodźmy i zobaczmy. Pozostałe potrzebne. Nie! To są znowu ostrzeżenie, że potwór uciekł i to jest ostrzeżenie dla mieszkańców. Znowu są te diabliki. I potwór wcześniej porwał dzieci. Czyli teraz on porywa dzieci i że monster is still on the loose. In hiding. Jeśli zobaczysz potwora, natychmiast dzwoń do... Nie wiem gdzie. Pewnie do policji. Czy ja mogę tu kliknąć? O matko! Ja tu mogę budować zamek z piasku? Hej, jestem pewien, że to było fałszywe dzieci. Jest tam mnóstwo fałszywych informacji. Łańcuch nie uwierzył w informacje zdobyte w telewizji.
Nie wiem, może to i dobrze. Nie zdobyłam ostatniej monetki. A tak mi na niej zależało. Dobra, i kto siedzie? Zapewne to są nasi nowi rodzice adopcyjni. Czyż tak? Są tutaj szybko, wszyscy wracajcie do łóżka i wyglądają na gotowych na adopcję chyba. Milusia Klaudusia, mam podpisane twoje łóżeczko. Mam swoje nowe arbuzikowe skrzydełka. Teraz na pewno mnie wybiorą rodzice adopcyjni. Hej, chcemy adoptować kilkoro dzieci. Znowu. Dobrze trafiłeś, mamy tu mnóstwo niesamowitych dzieci, które czekają na adopcję. Rzućmy okiem. Tata. Dziwny ten tata tym razem. Czemu ja jako jedyna stoję tyłem? O nie, tam też ktoś stał tyłem. O, tutaj stoicie też tyłem. Okej, nie chcemy rozdzielać dzieci, więc adoptujemy wszystkich. O matko, masz rację. Ej, czy ja to mogę rozwalić? Mamy iść do auta. O! Patrzcie, to jest Hazel uwięziona! Odkryłam tajemnicę w tej części. Łomatko, Hazel! No się nie spodziewałam. Dobra, jeszcze szybko kliknę kota. <laughs> Dobra, idę do auta, bo mnie zostawią. 5 sekund mi zostało. Dobra, szybko, szybko, szybko. 3, 2, 1. Czy oni mnie zostawią? O! No ostatkiem wskoczyłam. Nie, dobrze, że się załapałam jednak. Żyjący pokój, living room został tak przetłumaczony, serio? Na żyjący pokój? Niech każdy w komentarzu napisze mi, co znaczy living room. Na pewno nie żyjący pokój. Ups, ty. Podstawowy, basic? Nie wiem. Kuchnia. Witajcie w domu! Zapraszam do odkrywania nowego domu. Poczuj się komfortowo. Ale najpierw poznaj Maxa. Czy Max będzie naszym bratem? Ach, super, więcej ludzi, aby ukraść mi uwagę. On żartuje! Teraz, aby zwiedzić dom, zaangażowaliśmy dla ciebie polowanie na padlinożerców. Dlaczego to się nazywa padlinożercy? Ja w ogóle nie kumam tego. Jak ktoś kuma, niech mi napisze w komentarzu, dlaczego to ma jakąś taką dziwną, dla mnie niezrozumiałą nazwę. Dobra, jeden lizak znaleziony. Czemu nie mogę do pokoju wejść? I do rodziców też nie. O nie, nie chcę płacić za to, żeby być rodzicem. Dobra, i nam tata w międzyczasie, świetna robota, znalazły się wszystkie. Co się dzieje, chłopaki? Jestem Jerry. Mieszkam po drugiej stronie ulicy, jestem twoim sąsiadem. Hej, Jerry! Właśnie zostaliśmy adoptowani. To niesamowicie! Ja i Max jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi, ale możemy użyć więcej przyjaciół do zabawy. Dziwnie to zabrzmiało. Miło cię poznać! Wkrótce się spotkamy. Mama! Dzieciaki, robi się późno, kładźcie się do łóżka, jutro możemy zagrać więcej. Ja już wybrałam swoje łóżko. Chociaż nie, ja bym chciała u góry, o.
Co się stało? Ja się w ćmę zamieniłam, no! <laughs> No i się zaczyna, no. Ja znowu będą diabliki, a ja tutaj ćmą jakąś jestem. Bum, bum, bum. Czemu Milusia Klaudusia jest ćmą dalej? Cicho, to ja! Jerry, otwórz drzwi. Jerry, jest druga nad ranem. Co ty tutaj robisz? Chłopaki, mówię, wymknijmy się gdzieś wieczorem i odkryjmy nową okolicę. Zostajemy w środku. Nie, nie uciekamy. Co to w ogóle za jakiś dziwny pomysł o drugiej w nocy uciekać z nieznajomym, tak? Z domu. Zmuszę was do wymknięcia się, musicie się trochę zabawić. Ja się dobrze bawię, ja jestem ćmą. Chodź ze mną na dół, ale nie wstrzymuj się po... Ja się chyba mam unikać tego czerwonego, bo to jest lep na muchy! A ja ćmą się stałam. Milusia... Serio? Tak beznadziejnie zginęłam i muszę za to zapłacić. No spoko. Chcę ci pokazać moje sekretne miejsce spotkań. Może na chodniku byłoby bezpieczniej. Halo, a czemu wy po ulicy biegniecie? To jestem mądrą ćmą. Rozejrzałam się, jak miałam przejść przez ulicę. I mamy tajemne miejsce spotkań Jerry'ego. Uuu. No jaki dziwny rzut kamerą. To jest bardzo przytulnie, słodko. Tutaj spędzamy czas z Maxem, ale Max nas nie lubi przecież. Powiem ci straszną plotkę o potworze z przystani. Powiadają, że nad tym klifem jest przystań dla łodzi, w której przebywają tylko najstraszniejsze dzieci. Mówią, że potwór pełza po burcie, chcąc zjeść każdego, kto wejdzie. Lub boję się, może powinniśmy wracać teraz. No o drugiej w nocy wymknęliście się z domu. I słuchajcie takich historii, to nie jest dobry pomysł, tak? Dobra, zawiozę cię do domu. Za mną! O kurczę, co tu się stało? Mieliśmy wypadek! Jezu, jak się wszystko trzęsie. No nie, bo my to do tej przystani. Serio, bez jaj. Ja wpadłam? Podnosi nas? Jak ktoś zemdlał, to tak tsz, powinien mi zrobić. Most się zepsuł, wpadliśmy do strasznego... Aha. A brama jest zamknięta, utknęliśmy. Ja jestem ćmą, ja przelecę ponad bramą. A może jednak nie. Ciemność się zrobiła. Ćmy też w ciemności mają problem. O nie, tu jest jakiś gang świeżaków. Well, well, look who we have here. Fresh meat. W sensie, o, zobaczmy, kogo tutaj znaleźliśmy. Świeże mięsko. Nie chcemy żadnych problemów. Właśnie się zgubiliśmy. Hello, tak? Cóż, to jest nasze miejsce spotkań. Zdobądź tych chłopców. I co? Pałami ich? Dobra? Jednego pokonaliśmy. My tutaj mamy kopa ze wszystkimi, widzę.
Pokonaliśmy, nienawidzę łobuzów. Oni byli źli i dostali od nas manto. Patrzcie, tu jest kolejny jakiś easter egg. Dobra. Nie mamy innego wyboru, jak tylko opuścić Jerry. Dla mnie ten Jerry to coś podejrzanie wygląda, nie? Piszcie w komentarzu, czy dla was Jerry nie wygląda podejrzanie? Spójrz, tam jest sterownia, ale jest zablokowana. Gdzie jest sterownia? A. Znajdźmy coś, żeby wyważyć te drzwi. Poszukajmy młotka. Stryknęło. Matko Boska, co to tutaj za dźwięki jakieś takie dziwne przed czasem są też? To teraz powinno zrobić się but, nie wcześniej. Kliknij przycisk, aby znaleźć przełącznik do bramy. No naciskamy, a mamy inne wyjście, jak jesteśmy tutaj zablokowani, nie rozumiem. No i diablik. Głupcy, uwięziliście się. Potwór z przystani jest prawdziwy, teraz będziesz mój na zawsze. No czemu do mnie? Okej, przed nimi chyba trzeba przez jakiś czas uciekać i oni później sobie znikają. Co znaczy ten wielki uśmiech na ekranie? Czy to to, że sobie wybrał mnie za ofiarę? Halo! Nie jestem ofiarą. Ej, a tutaj? Czy on mi tutaj coś zrobi? Muzyka w ogóle jest jak z Piratów z Karaibów. Czemu on się zrespił koło mnie? Halo! Proszę mi się tutaj nie wyżywać tak na mnie. No długo jeszcze tych diablików? Jerry, co? Przecież szedł Jerry i spojrzał na drugiego Jerry'ego, to co, są dwa Jerry? A on się potrafi teleportować, widzicie? Otworzyłem bramę! Policja przyjechała! Nie, to tata przyjechał! Chyba. Max przyjechał po nas! Wskakuj do mojego wozu! Ładnie zrobiona jest ta gra. Wskakuj do ciężarówki Maxa, mamy na to 20 sekund. Mam nadzieję, że się uda. Do ciężarówki to jest pick-up! Bo ma taki bagażnik jakby odsłonięty. Ile nas zostało? No wskakuj, wskakuj. Raz, dwa, trzy, cztery osoby? Z czego ja mam najmniej życia. Niedobrze. Musimy zostać w piwnicy, żeby rodzice nas nie usłyszeli. To był potwór z przystani, to było prawdziwe. Musimy się gdzieś ukryć. Nie! Nadszedł czas, mam sekret. Co? Czemu cutscenka jakoś mi się tak dziwnie... A! Ma ukryty pokój, z którego korzystam tylko w nagłych wypadkach. Szybko wejdź. Nie mogę wejść! Dobra, weszłam. Dodałem obby dla dodatkowej ochrony przed intruzami, ale to łatwo. Skacz w dół do dziury na końcu obby, spotkamy się tam. Dobra. Boże, ja aż zamilkłam. Uuu, było blisko. Ojoj. Dobra. Monetki mi nie wzięło. Ej, teraz mam chwilę, żeby zobaczyć ten sklep. No dobra, nie wiem, czy to się za te monetki kupuje, czy za Robuxy? Na razie nie klikam, bo jeszcze nie daj Boże, coś mi się faktycznie zmieni. Utknęliśmy w tym pokoju. Czemu on jest rozsypany?
Och, dlaczego z rur wydobywa się dym? Nie mówcie, że Max jest zły. Jak w poprzednim odcinku była Hazel zła, to teraz Max? Zamknął mnie jak ćmę w słoiku jakimś, no. Czemu tylko ja tu jestem? Gdzie jesteśmy? Pomoc! Jerry zaginął! Co się dzieje? Serio, Max będzie złym. W końcu wszyscy jesteście przebudzeni? Dlaczego tu jesteśmy? Gdzie jest Jerry? Przebudzeni, to brzmi, jakbyśmy wyszli z Matrixa. Się przebudzili. Dobra, Jerry, rzućmy okiem. Czy on lewituje? Szukasz mnie, głupcy? Wszyscy jesteście tak łatwo oszukani. Planowaliście nas złapać w pułapkę? Ale Jerry, ratując nas przed mostem, walką, to wszystko było fałszywe? Tak jest! Zabraliście moich rodziców i pomyślcie, że moglibyście zabrać mojego najlepszego przyjaciela. Nie zamierzyłem na to pozwolić, a teraz sam cię wykończę. No nieźle. Czas na walkę! Poczekaj, aż szef spadnie, zanim zaatakuje łańcuch. Coś czuję, że chyba tej walki akurat nie wygramy. Nie wygramy. Nie wygramy, nie wygramy, nie wygramy. Ojoj, ja jestem na hita, nie? Patrzcie, ale ja nie mogę... No dobra, ostatni raz spróbuję, jeszcze raz. Aha, dobra, tu się pojawia takie coś. Jak ja mam to Ale to strasznie wolno idzie, patrzcie. Dziabać może, o matko boska! Nie, słuchajcie, ja tego nie przejdę, nie ma. Czy teraz mogę nawalać, teraz nie mogę nawalać. Bo ta lawa musi to rozgrzać, nieźle. Nie, teraz jak zginę, to odpuszczam, bo to jest już naprawdę, tego się nie da. Dobra, lawa płynie. I ona teraz nagrzewa te łańcuchy. Mogę to nawalać, tak? Czy dlatego on miał na imię łańcuch? Ale patrzcie, to strasznie topornie idzie. Dobra. Jeden rozwalony niby, nie? Z czterech. Tak, jasne. No to jest najgorsze, na to nie mam metody. Ja tego nie przeżyję, nie? Coś czuję, że się nie da tego rozwalić. Przynajmniej ja nie umiem. Musiałabym strasznie dużo robuxów wydać i brać ten, kupować cały czas życie dodatkowe, coś czuję. I co, teraz to? I potem nawalanko będzie w łańcuch. Ale jak dla mnie my nie damy rady, zobaczcie, ile ja mam życia, nie? W poprzedniej części źle wybrałam zakończenie, w tej części w ogóle do zakończenia nie dojdę, coś czuję. Nie. No dobra, trudno. No nic, nie udało mi się pokonać głównego złego bohatera, łańcucha, w ogóle nazwa. Tu był Hazel, Orzeszek, tutaj był łańcuch, nieważne.
Możecie napisać mi w komentarzu, jak się kończy ta mapka, co się dzieje, jak się go pokona, jak to później wygląda. I też piszcie w komentarzach pomysły na jakieś inne story, które chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu. To wszystko, co miałam dla Was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem. No i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco, żeby było więcej takich filmów na tym kanale i żeby następnym razem łańcuch nie był od nas silniejszy. No, trochę wstyd. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!